Mamo, Masza ma niedługo urodziny i chcę, żeby te urodziny były wyjątkowe. I chcę, że tak jak obiecałaś, pojedziemy do Ikei i kupimy jej nowe łóżko. Ale żadne łóżeczko ze szczebelkami. Ona już nie jest malutkim dzieckiem. Rozumiesz? Niech ma już normalne łóżko, w którym może rosnąć. Tak, dostanie normalne łóżko, tak jak obiecałam. Tak, zobaczysz, jak się ucieszy. Mamo, a ja ci pomogę urodziny Maszy przygotować. Naprawdę, Basiu, pomożesz mi? Tak, pomogę ci podekorować, ciasto upiec i, i nawet na zakupy pójść. Och, Basieńko, w tylu rzeczach chcesz mi pomóc? Wow, nigdy bym nie pomyślała. Ach, mamo, nie przesadzaj. Przecież to dla mnie nic.
Niech żyje, żyje sto sto.
Niech żyje, żyje nam sto lat, sto lat. Wszystkiego najlepszego na urodzinki, kochana Maszeńko.